Pierwszym już pełnym dniu V Międzynarodowego Festiwalu Filmu Filozoficznego w ramach Laboratorium Kinematografu. Mam przyjemność powitać pana Jana Zamojskiego i zaprosić Państwa do tej przygody z filozofią Leszka Kołakowskiego i jego bajkami, tak zwanymi bajkami, a więcej na ten temat to już na pewno pan prelegent tutaj powie. Na tym chciałbym zakończyć moją część, która jest najmniej, powiedzmy, filozoficzna i wpisująca się w ten cały program festiwalu, niemniej jednak ważny jako gospodarza tego miejsca. Życzę mile spędzonego czasu i owocnej dyskusji.
Proszę Państwa, jest dla mnie zaszczytem móc się z Państwem spotkać i powiedzieć kilka słów w tej sali. Sprawa jest dość trudna i w gruncie rzeczy bardzo, bardzo czasochłonna. Zakładam, że wszyscy wiemy, kto to jest Leszek Kołakowski i wiemy też, że był także literatem. Tutaj główny problem, jaki przede mną stanął no już kilkanaście lat temu, to był taki problem, dlaczego właściwie robić adaptację utworu literackiego, skoro można założyć, że Każde dzieło sztuki rodzi się w przyrodzonej mu formie. A drugi problem to taki problem, ponieważ mam pewne kompetencje i filmowe, i filozoficzne, czy taki klucz interpretacji tych bajek, który kazałby się w nich doszukiwać jakichś filozoficznych motywacji mojego pisania, jest kluczem właściwym. Przecież ja nie mogę być mądrzejszy od autora pierwowzoru i wiedzieć, co miał na myśli. To jest bardzo zużyta i zbanalizowana figura. Tym niemniej ja na taki klucz właśnie postawiłem i broń Boże nie będę opowiadać o tym, że moim zdaniem to były wybory słuszne. Będę mówić o takiej przestrzeni, która jest między pierwowzorem literackim a filmem, gdzie na coś się musiałem w tych najbardziej ogólnych, od najbardziej ogólnych ku najbardziej szczegółowym w grę wchodziła inspiracja jakąś ikonografią, do czego jeszcze dzisiaj dojdziemy. Wydaje się, że główną przesłanką adaptacji była jednak przesłanka społeczna. Nie ma się co tego słowa bać. Można założyć, że nawet gdy uwzględnimy to, że ta książka miała przekłady na inne języki, to jak sądzę mogła dotrzeć w sumie do kilkudziesięciu tysięcy osób na całym świecie, łącznie z Polską. Natomiast film, i to jeszcze w takiej sytuacji, kiedy można zakładać, że filmy, które powstaną, będą jednocześnie filmami artystycznymi, może dotrzeć do kilku milionów osób, a tutaj to ryzyko porażki konfrontacji z pierwowzorem literackim, jak się wydaje, ze względu na to, jacy wybitni reżyserzy filmów animowanych te filmy robili, było zminimalizowane. Jednocześnie od razu powiem, że w tych swoich wyborach wcale nie czuję się pewny siebie i to powiedziałbym nawet, że z roku na rok coraz, coraz mniej pewny siebie. Ja pytałem reżyserów, także Macieja Wojtyszkę, który jest Państwu znany z ubiegłorocznej edycji tego festiwalu, co on myśli o tej naszej wspólnej pracy. On był opiekunem artystycznym całości przedsięwzięcia. Powstało do tej pory 11 filmów na 14 bajek, 3 jeszcze nie zostały zrealizowane. I też reżyserem takiego filmu, któremu ja się dzisiaj chcę przyjrzeć bliżej, Pięknej Twarzy. No i Maciej odpisał mi, co ja może przy okazji Pięknej Twarzy zacytuję szczegółowiej, też w duchu pewnej takiej deliberacji, czy rzeczywiście tego rodzaju figury literackie, abstrakcyjne czy quasi-filozoficzne dadzą się oddać przez film. Po latach wróciłem do napisania o tym cyklu Kilku czy kilkunastu esejków, które, jak rozumiem, staraniem organizatorów festiwalu ukażą się w tej części, jaka dotyczy prezentowanych tu filmów. Możemy zresztą o tym potem szczegółowo porozmawiać. Gdy chodzi o tę salę, jesteśmy ograniczeni czasem. I proponuję, by zacząć od dwóch filmów, których tematem jest szczęście. To jest od filmu Jak Bóg Major utracił tron oraz od filmu o największej kłótni. Ten drugi zresztą jest obsypany nagrodami, jest wizytówką tej serii. W przypadku filmu Jak Bóg Major utracił tron, inspiracją dla mnie było bazowanie na takiej figurze, że właściwie stałość praw, dość absurdalnych praw ustanowionych przez Boga Majora, który sprawował władzę nad miastem Ruru w Lajlonii, doprowadziła go do upadku. W gruncie rzeczy, jak pisze Leszek Kołakowski w Małej Etyce, wydaje się, że jedną z najbardziej podstawowych właściwości życia ludzkiego jest to, że ludzie są nieuchronnie podzieleni między różne lojalności i z tego zamierzają jakoś czerpać szczęście. Tu mamy do czynienia z taką figurą, kiedy dochodzi do buntu, i to do buntu powiedziałbym w takim kamisowskim sensie słowa, ponieważ on jest czymś immanentnym, najpierw w duszy jednego z braci, który jest w niebie, a potem w duszach wszystkich w niebie się znajdujących. Natomiast kończy się w gruncie rzeczy sprzeciwem wobec piekła, które w tej bajce jest samotnością. To jest zresztą figura dość bliska różnym teologicznym współczesnym rozumieniom piekła. Coś jest jeszcze w tym wszystkim na rzeczy, aczkolwiek ja nie chcę ryzykować, bo raczej w tej chwili dokonuję przed Państwem pewnej takiej, co się może nie najlepiej skojarzyć, impresji umysłowej na temat nośności filozoficznej tego utworu, co mnie by pchało w kierunku mistyków, na których Leszek Kołakowski się dobrze, dobrze znał. To taki szewc ze Zgorzelca, który się nazywał Beme, powiedział kiedyś, że on wolałby być z Panem Jezusem w piekle niż bez Niego w niebie. Tu jest tak, że Ubi decyduje się na piekło, ponieważ chce być szczęśliwy z bratem, a nie z innymi w niebie się znajdującymi. Podobny rys, który można nazwać takim rysem transcendencji, jest w tym filmie i w bajce oczywiście, o największej kłótni. Ta figura, która tam jest użyta, Od razu rzuca się w oczy jako figura, która nie może wyczerpywać formy tej bajki, ponieważ ona jest nadto typowa. Jest trzech braci, jak to zwykle w takich bajkach bywa, najprzemyślniejszy i najszczęśliwszy okazuje się ten najmłodszy. Tyle tylko, że tam, gdzie w takiej narracji stereotypowej tego rodzaju te bajki mają jakiś zwrot w kierunku zwycięstwa tego najmłodszego, to tutaj ta bajka się kończy. I wydaje się, że można na nią spojrzeć, podobnie jak na film, przez pryzmat takiego sformułowania, którego Leszek Kołakowski użył we wstępie do swojego wyboru drobniejszych prac. Ten wybór się ukazał bodaj 11 lat temu w Znaku pod tytułem Moje słuszne poglądy na wszystko. On tam pisze, że jego zadaniem jest, jak to formułuje, siać konfuzję leczniczą i kwestionować wszelkiego rodzaju pewności, zwłaszcza te, które my wynosimy ze szkół. I pisze też, że wie, że jest to działalność denerwująca. Otóż w dobrym sensie tego słowa, to co wynika z tej bajki, jest denerwujące na trzech poziomach. Po pierwsze, jest denerwujące na takim poziomie, że nie ten, kto głosi jakąkolwiek pewność, zostaje głównym tej bajki bohaterem, tylko ten, kto ma wątpliwości. Po drugie, że tak naprawdę my tu możemy mówić o czymś, o takim pojęciu, którego zaczęła używać Barbara Skarga pod koniec życia dla określenia filozofii Leszka Kołakowskiego, o tak zwanym metafizycznym rdzeniu. To znaczy ten najmłodszy z braci także chce szukać najlepszego miasta, ponieważ on wie, że takie miasto istnieje, chociaż oczywiście w odróżnieniu od dwóch pozostałych ma wątpliwości. Pierwsza wątpliwość to tego rodzaju, czy to znalezione jest właściwe, widzimy, że nie bardzo. A druga wątpliwość to wątpliwość tego rodzaju, czy to drugie, którego poszedł szukać średni z braci, jest właściwe i też chyba nie bardzo. No i rzecz irytująca, jeśli tak to można ująć w stopniu najwyższym, że tutaj Leszek Kołakowski okazuje się metafizykiem, ale jednak, jak to zauważa Barbara Skarga, sceptykiem. Te filmy powstały na taśmie 35 mm. Tutaj z powodów technicznych na przykład kolory są nieco przekłamane i nie ma tam ani drobiazgu komputerowej roboty. To wszystko zostało zanimowane ręcznie przez Piotra Muszalskiego, który sypał sól, żeby usypać z tego Boga Majora, czy też przez animatorów Zbyszka Koteckiego, którzy realizując film o największej kłótni przez 2 miesiące, przychodzili codziennie na planie, jak kiedyś policzyli 17 kilometrów w tej i we w te do tych lalek, by je ustawiać do kolejnych kadrów. Także mogę być tylko zaszczycony tym, że mogłem z takimi fachowcami pracować. Natomiast teraz chcę się zająć rzeczą już nieco bardziej konkretną.
Mianowicie chcę z Państwem przejść do bardziej powiedziałbym warsztatowych problemów adaptacji, czyli wypełniania tej przestrzeni między pierwowzorem literackim i ewentualnie jej filozoficznym pokładem, a filmem. I tego rodzaju zagadnienia, jeszcze gdybym wiedział, gdzie mam okulary, to by było fajnie. Nie wiem, gdzie mam. Oczywiście tego rodzaju zagadnienia, że dlaczego robić, a mam, dlaczego robić adaptację, co nas do tego upoważnia, są podstawowe, ale są też rzeczy znacznie, znacznie mniej ogólne, które wymagają od nas decyzji. I tu jeśli Państwo pozwolą, to ja bym chciał od Was, tak? Dobrze, chciałbym od Państwa kilka rzeczy usłyszeć. Jest taka bajka Piękna twarz, której ekranizację za chwilę zobaczymy. Jestem do niej szczególnie przywiązany, bo to była pierwsza z ekranizacji. I proszę mi powiedzieć, jakie tutaj należałoby rozstrzygnąć problemy, jeśli tekst utworu wyjściowego mówi nam rzeczy następujące. Nino był czeladnikiem piekarskim znanym ze swojej pięknej twarzy. Była to istotnie najpiękniejsza twarz w okolicy i wszystkie dziewczęta odwracały wzrok, kiedy Nino przechodził ulicą. Tak przyciągała je piękna twarz młodego piekarza. Albo kiedy już Nino tę twarz schował w specjalnym kuferku i spotkał się z pewnym uczonym, co zrobić z tego rodzaju dialogiem, przy czym, jak Państwo się z pewnością natychmiast domyślą, nie chodzi tu o to, w jakiej formie ująć dialog w filmie, tylko jaki ekwiwalent obrazowy znaleźć dla diktum naszego głównego bohatera. Uczony król mówi do Nino, że jesteś najpiękniejszym chłopcem w okolicy. To prawda, mówi Nino. Czy mógłbyś mi tego dowieść, mówi król. Owszem, mógłbym. Mógłbym, ale nie chcę, ponieważ mam twarz schowaną. Więc wyjmij ją ze schowka i pokaż. Nie mogę, bo mogłaby się zniszczyć. Muszę oszczędzać swoją twarz. A dlaczego właściwie nie używasz swojej twarzy? Żeby ją mieć dłużej niezniszczoną. To znaczy, że w przyszłości będziesz jej używał? Nie wiem. Właściwie nie wiem, po co miałbym jej używać. Doświadczenie moje mnie uczy, że można doskonale żyć bez twarzy. Owszem, można, mówi uczony król. Wielu ludzi żyło bez twarzy, ale czy tak żyje się lepiej? Nie, odpowiada Nino, ale twarz się nie niszczy. Więc zachowujesz ją jednak na przyszłość i tu uwaga.
Chcę, żeby była wiecznie piękna. Dla kogo? Dla nikogo. W ogóle, żeby była piękna. Boję się, odpowiada na to król, że chciałbyś rzeczy niemożliwej. Albo co zrobić z tego rodzaju zdaniem? Nino usiłuje odsprzedać kuferek. Kiedy go kupiłeś? Pyta sprzedawca, który kiedyś sprzedał mu ten kuferek. 15 lat temu, powiedział Nino. I dopiero w tym momencie uprzytomnił sobie, że już 15 lat nosi swoją twarz w kuferku. Mówiąc najkrócej, proszę Państwa, adaptacja utworu literackiego, który pozornie wydaje się być utworem łatwym i przemawiającym bardzo do wyobraźni, niesie ze sobą kilka kłopotów, których rozwiązanie z koniecznością popycha scenarzystę, a także reżysera do jakichś wyborów filozoficznych. Ja się muszę zdecydować na jakąś opcję interpretacji tej bajki, by na przykład wiedzieć, jak ma wyglądać Nino, albo by się zdecydować, że go w ogóle nie pokażę. A wtedy jestem w kleszczach wymogów dramaturgii, które mówią mi, że skoro pierwszy punkt zwrotny polega na tym, że on tę twarz do kuferka chowa, to nie będzie dla widza ciekawe to, że on chowa twarz, której widz przedtem nie widział. Coś mu odbieramy. Co to znaczy, że minęło 15 lat? Oczywiście to można powiedzieć, czy wręcz napisać na ekranie, ale w ten sposób palimy jakiś kanał informacji. Co to znaczy, że Nino rozmyślał całą noc? Co to znaczy, że jest najpiękniejszy na świecie? Abstrakcje, psychologizmy, upływy czasu, także konieczności skrótów, czy znajdowania jakichś ekwiwalentów dla całych bloków wypowiedzi narratora, a narrator, czyli autor, ma w tym przypadku, w tych filmach bardzo silną pozycję. Ponieważ czas nas troszeczkę goni, ja oczywiście byłbym zachwycony, gdyby Państwo coś na ten temat powiedzieli, to proponowałbym przejść do projekcji Pięknej Twarzy i porozmawiać o tym ex post. Dobrze? To w takim razie poprosimy o projekcję Pięknej Twarzy.